Witam Państwa. Druga część rozmowy przy oknie. Przypomnę, że naszym gościem jest człowiek pozytywnie zakręcony, dr Grzegorz Jezierski, pracownik naukowy Politechniki Opolskiej, kustosz, twórca uczelnianego Muzeum Lamp Rentgenowskich. Ale zdaje się, to nie same lampy także, ale i również całe aparaty w tym muzeum są.
Tak, od pewnego momentu, kiedy pojawiła się możliwość już pod względem lokalowym, przestrzennym, że mamy dużej przestrzeni, my mamy w tej chwili na terenie muzeum prawie Politechniki prawie 400 metrów kwadratowych powierzchni do dyspozycji. Zaczęliśmy również gromadzić całe urządzenia, o ile one stanowiły jakąś wartość, prawda, historyczną czy techniczną. Nazwa nadal została utrzymana lamp rentgenowskich, ale mamy właściwie, gromadzimy wszystko, co jest związane z wytwarzaniem i rejestrowaniem promieniowania rentgenowskiego.
Nie mamy czasu na wykład, cóż to są te promienie X, promienie rentgenowskie, ale jakby pan w jednym zdaniu powiedział, to jest to samo promieniowanie, co światło, tylko inna częstotliwość.
Co światło. Tylko inna częstotliwość, albo może lepiej, jak powiem, inna długość. Około 1000 razy mniejsza długość niż fal świetlnych, fal widocznych. A za tym się już kryją inne własności fizyczne.
Dlatego promienie X przejdą przez kość, natomiast <laughs> światło nie.
Tak.
Panie doktorze, wspomniał pan wczoraj, że w tym nietypowym muzeum, w tej nietypowej kolekcji jest 1400 lamp.
Ponad 1400 eksponatów.
Tak. Najcenniejszy dobytek, najcenniejszy eksponat, o tak to określę.
No, to trudno jest wycenić, bo takich obiektów, zabytków techniki muzealnych to trudno jest ocenić. Natomiast mamy świadomość, że na przykład mamy dwa aparaty rentgenowskie, które są jedynymi aparatami na świecie, bo zostały wyprodukowane w Polsce w szczególnych warunkach. Jeden z Warszawy, parę tygodni po powstaniu w getcie warszawskim został wyprodukowany na terenie, gdzie dzisiaj się mieszczą Złote Tarasy. Wspaniały aparat. One wtedy służyły w latach powojennych głównie do leczenia gruźlicy. Bo to była podstawowa problem z gruźlicą. Drugi mamy aparat wyprodukowany we Lwowie. Natomiast mamy też lampy. Polska nigdy nie produkowała lamp rentgenowskich. No, mamy lampy, że na przykład taką ostatnio cenny nabytek z Pragi, nie z Pragi, z Brna dostaliśmy, gdzie to są tylko trzy lampy na świecie. Jedna jest u nas, druga jest w Belgii i trzecia jest w Stanach Zjednoczonych. A to są lampy wyjątkowe, bo to są lampy produkowane przez twórcę lampy rentgenowskiej, takiego inwentora Coolidge'a.
Także mamy dużo eksponatów, mamy lampy, które pochodzą z firm szwedzkich, które były lampami nieudanymi i firma szybko zaniechała produkcji, ale u nas te eksponaty pozostały.
Mhm.
Także jest problem, w jakim kontekście oceniać, co jest cenne, prawda?
Mhm. No ale tu jest ta miniaturka lampy rentgenowskiej, to zdaje się z łazika marsjańskiego.
To z okazji dziesięciolecia naszego muzeum amerykańska firma Moxtek, która współpracuje z NASA i od lat dostarcza różnego rodzaju aparaturę naukową do łazika, postanowiła nam przekazać właśnie taki
Aha.
siostrzaną lampę rentgenowską, która pracuje na łaziku Perseverance, czyli wytrwałość, a ona tam służy do badania ewentualnie śladów życia na Ziemi. Ona nie prześwietla, nie obrazuje tak jak w większości myślimy, że lampy służą do obrazowania, tworzenia obrazu.
Rozumiem.
Ona służy do, z grubsza biorąc, analizy składu chemicznego.
I ta trochę większa lampa pochodzi z wysypiska. Początkowo myślałem, że ktoś znalazł na wysypisku taką lampę i panu przyniósł, ale to zdaje się <laughs> nie jest prawda.
Nie. No więc w tej chwili lampy rentgenowskie pracują właśnie jako tak zwane separatory do separacji. Począwszy od separacji rud, gdzie się dokonuje separacji na przykład kamienia węgielnego od węgla kamiennego.
Mhm. Co pan powie? To lampy robią?
Tak. I to robią polskie firmy w Kętach, robi takie separatory. Natomiast one są między innymi również na wysypiskach śmieci. No to ogólna nazwa, bo to są zakłady przerobu złomu czy przerobu szkła, gdzie trzeba odseparować na przykład zanieczyszczenia w przypadku szkła, zanieczyszczenia ceramiczne czy szkło ołowione od innego, żeby można było to przerobić.
Mhm. Mhm. Czyli ta lampa...
Ta lampa pracowała w zakładach do przerobu aluminium. Aluminium dzisiaj jest, jak to się mówi, żyłą złota.
No tak.
W Polsce przerabia się olbrzymie ilości i ona właśnie służy do separacji innych zanieczyszczeń niż aluminium, a ponieważ to mogą być zanieczyszczenia niemetaliczne, więc jakieś separatory na przykład elektryczne, magnetyczne nie wchodzą w grę.
Czyli wyłuskiwała aluminium. A gdzie jeszcze znajdują zastosowanie lampy rentgenowskie? No bo o tym, że znajdują zastosowanie w medycynie, to wiemy.
Tak, tak. No przede wszystkim w badaniach naukowych właśnie do poznawania struktury materii.
Ale gdzie jeszcze?
Cała nasza wiedza o tym, to tak zwana inżynieria materiałowa, jak jest zbudowana materia, konkretnie jak są zbudowane atomy w przestrzeni, pochodzi od narzędzia, jakim jest aparat rentgenowski. Takich urządzeń w Polsce mamy kilkaset. Wszystkie uczelnie techniczne, które prowadzą zajęcia z inżynierii materiałowej, dysponują tymi aparatami. Ale chociażby nasza cementownia również wykorzystuje tą technikę właśnie do sterowania procesem produkcji wypału klinkieru. Trzeba znać skład, dokładny skład wsadu. I to robi rentgen. Potem po wypale mamy cement, trzeba podać skład chemiczny, robi to następne urządzenie rentgenowskie. Także w każdej cementowni w Polsce pracują 24 godziny na dobę urządzenia rentgenowskie służące właśnie do tych celów.
Panie doktorze, obcowanie z promieniami X, w ogóle z promieniowaniem, czy jest dziś bezpieczne? Wiem, że był pan w Fukushimie, oglądał pan tę elektrownię, gdzie ten dramat wielki się zdarzył i podobno nikt tam wśród Japończyków nie umarł na chorobę popromienną.
No, tsunami, oczywiście.
Ofiary to głównie ofiary tsunami.
To jest taki, tak.
Więc rozumiem, że na przestrzeni tych lat, chyba 70, poprawiło się znacznie bezpieczeństwo takich urządzeń.
Takim przykładem właśnie, że to jest pewna taka, byśmy powiedzieli, radiofobia, ale takim przykładem, że to promieniowanie, zresztą w małych dawkach może być pozytywnie wykorzystane, to jest właśnie przypadek twórcy lampy rentgenowskiej, tego typu lampy rentgenowskiej właśnie opracowanej przez Coolidge'a, który całe życie poświęcał konstruowaniu, budowaniu i testowaniu tych lamp.
Mhm.
Te lampy nie były w jakichś kołpakach, osłonach, one były w powietrzu, gwint żarówkowy. 83 patenty na lampy i tenże człowiek dożył 102 lat w pełnym zdrowiu.
<laughs> No właśnie.
Zresztą sam Rentgen, gdzie średnia wieku w XIX wieku no, dla mężczyzn była 50 parę lat, dożył 78 lat.
Mhm.
A też początki były dość, bym powiedział, takie bardzo drastyczne, jeśli chodzi o wykorzystanie, bo jeszcze nie zdawano sobie sprawy i nie stosowano żadnego rodzaju osłon, zabezpieczeń, mierników, pomiarów, norm i tak dalej.
Tak pytam o bezpieczeństwo w kontekście planowanej budowy elektrowni atomowej w Polsce.
Tak.
Czy ona będzie bezpieczna?
No to jest, dzisiaj się uważa, że techniki wykorzystujące właśnie promieniowanie, generalnie jonizujące, bo tam mamy promieniowanie jonizujące, należą do najbezpieczniejszych właśnie z powodu tych wyśrubowanych norm, przepisów. Dzisiaj normy dotyczące promieniowania ogólnie powodują, że na przykład wzięcie notatek Marii Skłodowskiej-Curie do ręki powoduje, że ja mam przekroczoną roczną dawkę.
Mhm.
Także pod tym względem ta dziedzina przemysłu jest najmniej, powiedzmy, wypadków ma miejsce właśnie w energetyce jądrowej czy w przemyśle związanym z wykorzystaniem promieniowania rentgenowskiego, jonizującego w ogólności.
Panie doktorze, czy sam fakt, że Muzeum Lamp Rentgenowskich znajduje się na terenie Politechniki, a więc uczelni kształcącej studentów, przyszłych inżynierów, czy te zasoby wykorzystuje się w procesie dydaktycznym? Bo oczywiście można opowiadać studentowi o lampie, ale lepiej, gdy on zobaczy to i dotknie.
Tak. Jak najbardziej, więc u nas na uczelni to główne zainteresowania są związane właśnie na Wydziale Elektrycznym, ponieważ lampa rentgenowska to jest akurat urządzenie, które pracuje przy wysokim napięciu. My mamy lampy, które pracują, no ta pracuje 170 kW, ale mamy urządzenia, które pracują 300, 400, a nawet miliony elektronowoltów.
Mhm.
W związku z tym to są problemy materiałów, izolacji i tak dalej. Więc ta dziedzina jak najbardziej się jest wykorzystana, a drugi obszar to jest, mamy duże takie grupy techników radiologii medycznej, którzy przyjeżdżają tutaj, ci, którzy obsługują aparaty rentgenowskie z Wrocławia, ze Śląska, z Krakowa, mają takie raz do roku wycieczki, żeby zobaczyć, powiedzmy, od środka, bo my mamy tam to wszystko rozebrane w częściach, różnego rodzaju uszkodzenia pokazywane, wynikające z pracy czy niewłaściwej pracy tych urządzeń, także można to wszystko zobaczyć nie w postaci zamkniętego aparatu, tylko poszczególnych części.
Rozumiem. No właśnie. A czy postronne osoby mogą zwiedzać muzeum?
Jak najbardziej, jak najbardziej, tak.
Tak? Zbliża się czas wakacji, podróżowania, zwiedzania, więc być może kogoś zainteresowaliśmy tą rozmową.
Trzeba tylko na stronie internetowej jest telefon, są adresy mailowe, dlatego że my pracujemy nie jako muzeum państwowe czy samorządowe, tylko pracujemy jako placówka uczelniana i podporządkowani jesteśmy dyscyplinie i rygorom uczelni.
Jako placówka uczelniana. Bardzo dziękuję za spotkanie. No i niech się rozwija ta kolekcja dalej.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Cały czas myślimy o tym jeszcze.
Gościem rozmowy przy oknie był dr Grzegorz Jezierski, pracownik naukowy Politechniki Opolskiej, twórca, kustosz uczelnianego Muzeum Lamp Rentgenowskich. Bardzo dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia za tydzień.